Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Vlogmas numer osiem. Let's go!
Dobra, moi drodzy, witam Was w nowej serii na tym kanale trywithKari, ale to podcast. Pogadamy sobie dzisiaj o prezentach i o tym, co ja radziłabym, żebyście wykupili swoim siostrom, żonom, mamom, kuzynkom do pięciu dyszek, do stówki i powyżej dwóch stówek, jeżeli Wasz budżet jest taki wysoki. Trochę sobie myślałam nad tymi prezentami i mam naprawdę fajne propozycje. Nie będzie to taka typowa pogadanka instagramowo-tiktokowa, mam <laughs> nadzieję. Może trochę będzie, ale troszeczkę tylko. No i co, lecimy tak naprawdę z pierwszą propozycją. Klasyczna pierwsza propozycja, maseczki. Która dziewczyna nie chciałaby dostać fajnej maseczki do twarzy? Ogólnie maseczki są trochę kontrowersyjnym prezentem, bo nie zawsze podpasujemy i nie zawsze dostosujemy tą maseczkę do laski, której tą maseczkę kupujemy, ale są maseczki niezawodne, które według mnie zawsze się sprawdzą. Doktor Jart, chyba tak się pyta, czyta. Tutaj Wam pewnie wkleję gdzieś. E, maseczki trzydzieści dziewięć czterdzieści dziewięć złotych, nawilżające, można je trzymać długo, naprawdę, naprawdę nawilżają. Ja swojego czasu miałam na maksa przesuszoną skórę twarzy i nie chciałam iść do żadnej pani kosmetolog, która mi będzie nawilżać tą twarz za dwie stówki i kupiłam sobie tą jedną maseczkę właśnie niebieską z tej firmy i totalnie mi nawilżyła twarz. Czasami też po jakimś, y, jakiejś dłuższej podróży, po pociągu, po samolocie mam wybitnie przesuszoną skórę twarzy, no i znowu wtedy te maseczki wjeżdżają jak złoto. One są trochę drogie, bo kosztują trzydzieści dziewięć złotych i no są jednorazowe, więc to jest sporo, ale mam dla Was zarąbistą opcję, zamiennik i ten zamiennik nazywa się Erne i ona jest w Rossmannie, ta maseczka. Kosztuje około piętnaście złotych, również super nawilża i jest na maksa zarąbista. Trochę gorzej się trzyma na twarzy i faktycznie zjeżdża, gdzieś tam trzeba sobie ją y, doklejać, ale no nawilża, a to tak naprawdę jest najważniejsze dla mnie i, i zawsze to było moim priorytetem, więc Erne piętnaście złotych z Rossmanna. Jeżeli kiedykolwiek znajdziecie, będziecie widzieć, brać śmiało w ciemno, polecam, to jest fajna maseczka. Co jeszcze? Co jeszcze? Mediheal to też fajna firma z maseczkami, mega spoko opcja. Tutaj również gdzieś Wam wkleję. No i one znowu kosztują piętnaście złotych, więc to jest alternatywa dla tych z doktora Jarta, Jarta.
I też są spoko, też nawilżają. Tylko właśnie z tymi maseczkami jest tak, że nie można dopuścić do momentu, aż one będą zasychać na twarzy, no bo wtedy już nie nawilżają, tylko wręcz wysuszają. Kolejna propozycja, szczotka do skóry głowy. Jest taka popularna z Cosibella. Totalnie fajna na masaż. Jeżeli chcecie zapuścić włosy, jeżeli chcecie pobudzić te swoje cebulki, szczotka do włosów jest najlepsza właśnie do skóry głowy. Mega spoko opcja. Wałek do włosów. Nie wiem, czy próbowałyście. Ja niejednokrotnie kręciłam włosy na wałek od y, szlafroku, na skarpetki, ale no najlepiej te włosy pokręcone są właśnie po tym wałku. Ten wałek kosztuje trzydzieści czterdzieści złotych, też jest w Rossmannie, też jest w Hebe dostępny, więc wszędzie tak naprawdę. No i to jest spoko opcja. Ważne jest, żeby pamiętać, że w tym wałku, na ten wałek trzeba kręcić już suche włosy, nie można kręcić włosów, które są jeszcze mokre i iść w nich spać, bo to jest niezdrowe. W ogóle nie chodzimy spać w mokrych włosach, tego nie można robić, ale ten wałek jest fajną opcją. Czasami te loki zrobią się takie zbyt komunijne i trochę trzeba je wtedy podgarnąć, żeby nie wyglądały faktycznie, jakbyśmy się wybierały na komunię, ale w sumie no nie wiem, co w tym złego, ale no czasami są już za bardzo kręcone, ale wałki są spoko. Oszczędzamy włosy, nie stylizujemy ich na ciepło, więc naprawdę, jeżeli nie macie pomysłu na prezent dla kuzynki do pięciu dych, wałek do włosów. Pianka Rituals. Totalnie świetna rzecz, game changer, mega super się <laughs> myje, jak masz piankę z Ritualsa, także znowu fajna opcja. Rozkminiałam, czy jak sobie wrzucimy taką piankę do prezentu po prostu bez żadnego dodatku, to będzie fajnie. No i będzie fajnie. Naprawdę to jest porządny produkt, ona mega intensywnie pachnie i potem to nasze ciało też pachnie, więc to jest mega fajna rzecz. Polecam piankę Rituals. Kolejna rzecz, którą totalnie zawsze polecam i w ogóle jestem zwolennikiem kupowania na prezent nie produktów, nie rzeczy, a wyjść lub wspomnień. Patrzę, co Kimusia robi, bo chce się ułożyć i drapie właśnie w dywanie. Ale dobrze, niech się układa. Wyjść i wspomnień, więc bilety do kina albo na lodowisko. Rewelacyjna opcja. Ja bardzo często moim znajomym kupuję... Znajomym? Znajomym. Moim znajomym. Moim znajomym kupuję jakieś bilety gdzieś, wyjścia, eventy, bo faktycznie no potem to najbardziej pamiętamy i te wspomnienia, które tworzymy, zawsze mamy w głowie, więc to jest najlepszy prezent. Bilety do kina, bilety na lodowisko, zarąbista opcja. Myślałam o jakichś takich biletach do klubu seniora, na przykład dla osoby starszej, albo do czegoś na zasadzie Mosiru. Jak w ogóle rozwinąć skrót Mosir?
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, okej. Pewnie nie w każdym mieście jest coś takiego, ale wiele miast mia-, ma takie kluby osiedlowe, sportowe, czy po prostu yy, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, tak. Yy, czy po prostu jakieś takie miejsca na osiedlu, gdzie faktycznie można się spotkać z innymi ludźmi z osiedla i często tam są różnego rodzaju aktywności typu zumba, typu yoga, więc takie coś też jest fajną opcją. Nie zawsze tam są karnety, nie zawsze tam są bilety, ale no na lodowisko zarąbiście. W ogóle w Trójmieście mamy teraz nowe lodowisko, otworzyło się kilka dni temu na Stoczni, więc pod chmurką, mega fajna opcja, jeszcze nie byłam, ale totalnie chcę, bo ja akurat łyżwy bardzo lubię. Kolejna ciekawa opcja, kubek. Podrzucę Wam tutaj konkretny kubek, który mi się na przykład na maksa podoba, jest ładny, jest estetik i nie jest jakiś mega drogi. W ogóle nie wiem, czy znacie ten sklep, jeżeli go nie znacie, to polecam, bo mi się na maksa podobają produkty stamtąd, więc fajna opcja. Książka. Wiem, że książka jest trochę oklepana i nie każdemu siądzie i nie zawsze w ogóle ludzie sobie życzą dostać książkę. Jest to czasami kontrowersyjny prezent, no bo jeżeli kupujemy książkę, jeżeli mi teściowa kupiłaby książkę Jak być miłym człowiekiem, no to wiecie, od razu zapala się lampka w głowie, a co ja jestem niemiła, a co ja potrzebuję przeczytać taką książkę. Ale jest jedna książka, którą uważam, że każdy powinien przeczytać. Odwaga bycia nielubianym. Totalnie zarąbista pozycja, mega, mega wyjątkowa, kontrowersyjna momentami, bo nie z wszystkimi rzeczami, które tam są i teoriami człowiek się zgadza, bo są trochę czymś innym niż to, co na co dzień myślimy. Więc polecam. Książka jest w formie wywiadu, więc czyta się ją bardzo, bardzo prosto i faktycznie skłania do refleksji. Więc jeżeli macie kogoś, kto ma otwartą głowę, lubi sobie porozkminiać różne teorie i podejścia psychologiczne do różnych poważnych tematów, tutaj akurat chodzi o traumę, Odwaga bycia nielubianym, rewelacyjna pozycja. To wszystko, jeżeli chodzi o prezenty do pięćdziesięciu złotych, sporo mam wrażenie. I to tak naprawdę... A nie, jeszcze mam jedną zarąbistą rzecz. Zestaw składników na ramen. Albo po prostu zestaw sosów azjatyckich. Ja kocham kuchnię azjatycką. Bardzo często sobie robimy pad thaia, curry i faktycznie do zrobienia tych dań często potrzebne są różne dziwne sosy. Sos ostrygowy, sos sojowy, sos rybny, nie wiem jaki jeszcze, ale no dziwne różne sosy. <coughs> No i te sosy kosztują. A jakbyśmy dostali albo kupili komuś taką paczuszkę już z tymi gotowymi sosami faktycznie No to świetnie. Można wtedy sobie robić pad thaie, dokupujesz sobie tylko makaron, a nawet makaron może być w tej paczuszce. Paczka azjatyckich produktów. No rewelacja. My kiedyś taki prezent dostaliśmy i faktycznie używaliśmy tych sosów przez długi czas. W ogóle mam wrażenie, że dłużej niż można było ich używać tak naprawdę. Ale to jest fajna opcja. Ja propsuję takie prezenty, które znowu zachęcają do wspólnych aktywności. Dostaniesz sosy do ramenu, sosy do azjatyckich produktów. Musisz zrobić azjatyckie danie. Nie będziesz siedziała, siedział przed telewizorem, tylko zaczniesz kombinować w tej kuchni. To łączy, to faktycznie skłania do rozmów, więc takie prezenty wybieramy. Dzisiaj w ogóle jestem typowo w roli eksperta, tak na zasadzie, wiecie, Polaka, nie wiem, a się wypowiem, więc jeżeli którakolwiek wypowiedź tutaj, która się pojawi, będzie niezgodna z waszym ja, albo kontrowersyjna, albo jej nie czujecie, proszę o komentarz. To również jest rekomendowane. Możecie pisać, możecie mi napisać, że pierdzielę, albo że wy mieliście inaczej i wam ta maseczka nie nawilżyła wcale twarzy. To jest jak najbardziej spoko. Można wymieniać się doświadczeniami. Po to jest ten kanał. Dobra, lecimy z kolejną pozycją, kolejną kategorią cenową. Prezenty do stówki, mata do akupresury. Totalny game changer. Faktycznie z wiekiem, mam wrażenie, że to przychodzi z wiekiem, no te nasze mięśnie potrzebują rozluźnienia i taka mata wjeżdża jak złoto. Ja w ogóle jestem totalnie prosem w leżenie na tej macie. Wiem, że często niektórzy kładą się w bluzce, w skarpetkach, a ja totalnie jakby wiecie, okej, co to dla mnie, nie czuję tego i naprawdę mogę troszeczkę sobie na tej macie poleżeć. Więc mata do akupresury, naprawdę fajna sprawa, przyda się, porządna, więc warto. Mm, akcesoria zimowe, faktycznie mam tutaj zapisane, widziałam piękne czapki w Stradivariusie, takie trochę rosyjskie, <laughs> nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli, mocno, mocno ciepłe, z takimi tutaj y, uszami wiszącymi i futerkiem, no są przepiękne. No i do tego balaklawa, totalnie mój vibe, totalnie, totalnie kocham. Zastanawia mnie, dlaczego ta balaklawa jest taka droga, bo w ogóle na necie niektóre kosztują trzy stówy, a nawet więcej. Dlaczego? Dlaczego są takie drogie? No są często z tego samego materiału co szaliki, a szaliki aż takie drogie nie są. Nie wiem, ale fajne są balaklawy, naprawdę mega milutkie. Ja też bardzo lubię takie kominy wciągane przez głowę, bo to również jest fajna opcja zamiast szalika. Jakoś szalik mi nie siedzi. Nie, nie czuję się dobrze w szaliku. Więc balaklawa, kolejna opcja, mata do akupresury, fajne czapki, nauszniki, rewelacyjne rzeczy.
E, w ogóle widziałam piękny zestaw do it yourself do robienia świec sojowych. Teraz w weekend byłam na warsztatach z Izą. E, I co? Robiłyśmy różne rzeczy świąteczne. Między innymi wianki. Leży tam w ogóle na stole, ale chyba go nie widać. Może na koniec Wam pokażę. Robiłyśmy wianki. Bardzo fajna aktywność robienie takich wianków. E, Z dziećmi bardzo dużo osób było i te dzieci mega zajarane tymi wiankami. Można było sobie poprzyklejać bombki klejem, poobwiązywać te obręcze świerkiem. Bardzo fajna rzecz. No i można też było zrobić świece. I świece też zrobiłyśmy i też mam świece. Więc to jest, bar- to jest bardzo proste w ogóle. Tak naprawdę zarąbistą opcją jest wyjście na miasto z tą osobą, na przykład do knajpki fast foodu, w której ona nigdy nie była. My ostatnio z Ignasiem odkryliśmy Popeyes, który jest w Gdyni i poszliśmy tam i się naprawdę nażarliśmy, mieliśmy dosyć dużą wyżerkę i to też jest fajna opcja. Igi był mega zadowolony, mi też bardzo smakowało. Nie jest to taki klasyczny e, fast food jak Mac, więc fajna opcja, coś innego. Więc to też jest kolejna kategoria, prezenty za ponad dwie stówki. Tu już jest solidny budżet, tu już jest naprawdę grubo, więc pierwsza opcja, która przyszła mi tutaj do głowy, to torba jeansowa z Lamani, którą mam i którą noszę od dwóch lat. Cały sezon, w sensie cały rok, nawet nie sezon, tylko cały rok. I ona jest niezniszczalna. Naprawdę miałam ją na wielu wyjazdach, jest bardzo pakowna, jest porządna, jest z takiego grubego materiału i w ogóle się nie niszczy. Totalnie polecam. Mega fajna rzecz. Super. Super, super, super. Instax. Rewelacyjna rzecz. Drukarka do zdjęć. Po co zdjęcia mieć w telefonie, jak można je od razu wydrukować? Czyż nie lepiej? Właśnie widziałam dzisiaj na Insta taki nowy pomysł na to, jak ubrać choinkę, jak przystroić choinkę właśnie takimi zdjęciami wydrukowanymi z, małymi drukar- z małej drukareczki albo takimi zdjęciami z Instaxa. No mega sweet to wygląda i tak naprawdę wtedy ta choinka jest na maksa spersonalizowana, było jeszcze troszeczkę kokardek, no pięknie, bardzo sweet. Gramofon, mega fajny prezent. Spoko puszczać sobie muzę z gramofonu, a nie zawsze odpalać telewizor, puszczać sobie ją z YouTube'a czy z innego jakiegoś, wiecie, cyfrowego narzędzia. Gramofon jednak jest takim troszeczkę old schoolem i wtedy też jest alternatywa do zbierania płyt winylowych, więc znowu poszerzamy tą opcję na prezenty w przyszłości. Fajnie.
Błyszczyki od Hailey Bieber i etui od Hailey. No, chciałabym mieć, zdecydowanie mi się to podoba. Mam w ogóle taki podobny błyszczyk z firmy Clarins. Clarins? To się chyba tak nazywa. I to jest mój ulubiony błyszczyk, w ogóle mój ulubiony produkt do ust. Ostatni prezent jest odklejony, ale stwierdziłam, że go dodam. Bilety do Mediolanu. Bilety do Mediolanu czy do Neapolu poza sezonem można znaleźć za dwie stówki, trzy stówki, więc to jest naprawdę fajna opcja. Albo bilety do Oslo, bilety do Sztokholmu, takie jednodniowe. My byliśmy na przykład z Michałem w Londynie na tripie jednodniowym. W-, mieliśmy wylot o piątej chyba, czy o szóstej, a powrót o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć, coś takiego. I mega zwiedziliśmy to miasto, bardzo dużo widzieliśmy, wszystkie te kluczowe zabytki, pojedliśmy i nie musieliśmy rezerwować noclegu, więc spoko, bo to zmniejszyło koszty całego tripu. Fajna opcja, fajna YOLO opcja tak naprawdę, więc jeżeli wiecie, że osoba, której chcecie dać prezent, ma wolną sobotę tego i tego dnia, wy jesteście dostępni, let's go, zróbcie to. To tyle. Tyle z moich propozycji. W ogóle propozycje dla dziewczyn to są proste rzeczy tak naprawdę. Teraz skupię się na propozycjach dla mężczyzn, psów. W ogóle źle to brzmi. Inaczej, inaczej muszę to powiedzieć. Nagram też prezentownik z prezentami, z propozycjami prezentów dla mężczyzn. Chcę też nagrać kilka opcji dla zwierząt, bo totalnie też tutaj czuję, że mogę się wypowiedzieć jak typowy Polak, ale tu akurat czuję, że wiem. I chyba tyle. A, jeszcze dla dzieci. Dla dzieci też mam kilka fajnych opcji. Zapytałam też znajomych, zapytałam między innymi Nanę, co jej się sprawdziło i tutaj te opcje wkleję, więc będziecie mogli się dowiedzieć. Więc jeżeli oglądają to jakieś mamy, czy może tatusiowie, to również tutaj może znajdziecie filmik, który odpowie na Wasze zagwozdki prezentowe. Dajcie znać, jak Wam siedzi taki filmik, bo jest on na maksa zwykły, klasyczny, z chaty, zwykła pogadanka. Być może zanudziłam Was, bo wiecie, jesteśmy teraz wszyscy tacy przebodźcowani, że pewnie powinnam tutaj na dole puścić jakiś Subway Surf czy cokolwiek, żeby dopaminka Wam cały czas skakała i żeby było dobrze, ale starałam się mówić bardzo ciekawie. Więc dajcie znać, czy zasnęliście, czy obejrzeliście do końca. Jeżeli obejrzeliście do końca, to poproszę o komentarz nie śpię. Bye. A w ogóle zapomniałam o jeszcze bardzo fajnym pomyśle, który mega, mega rekomenduję. Bon, voucher na zajęcia lepienia gliny albo na przykład reformer na pilatesie. W ogóle to są też naprawdę drogie aktywności, no i nie zawsze jest opcja, żeby sobie je kupić. Czy na przykład jest teraz yy, head spa, nie wiem jak to się nazywa, ale widziałam na TikToku i jest to przepiękne i wygląda to zarąbiście. Po prostu mega dokładne umycie głowy i masaż, no piękne rzeczy. Więc to też jest fajna opcja, jeżeli macie większy budżet. Bye!